Czy Sauber, łamane na Audi, podjęło dobrą decyzję? Gdzie teraz może trafić Valtteri Bottas? Jak mają się zarobki Christiana Hornera i Helmuta Marko do zarobków kierowców? O tym wszystkim opowiem w najnowszym ósmym biegu, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Jedziemy! Partnerem ósmego biegu jest P.Homes. Zbuduj swój wymarzony dom w 3 miesiące. Ofertę znajdziesz w opisie filmu. Tylko 3 tematy będzie miał ten odcinek, troszkę mniej niż zwykle, ale chciałem go jak najszybciej dla Was nagrać, no bo wiemy już, kto dołączy do Saubera w przyszłym sezonie i kto będzie reprezentował ekipę Audi od sezonu 2026. Ale do tego przejdę sobie za momencik. Zaczynam natomiast od ważnej dla nas, Polaków, informacji, bo będziemy mieli swojego reprezentanta w Formule 3 w sezonie 2025. Może trochę zaskakującego dla niektórych. Nie będzie to ani Tymek Kucharczyk, ani Kacper Sztuka, ani Piotrek Wiśnicki. Za nich cały czas trzymamy kciuki, jeśli chodzi o starania, o wejście do F3 albo F2. A chodzi o Romana Bilińskiego, czyli 20-letniego zawodnika, o tak powinienem powiedzieć, który od 2 lat ma nie tylko brytyjskie, ale też polskie obywatelstwo. No i Roman dołączy w przyszłym sezonie do ekipy Rodin. Czy to jest ekipa z czołówki? No nie, raczej to jest ekipa z dolnej części tabeli, ekipa, którą w zeszłym sezonie reprezentował Piotrek Wiśnicki. No ale w przyszłym sezonie w Formule 3 będą kompletnie nowe samochody i nie wiemy tak naprawdę, jak ten układ sił w tej serii będzie wyglądał. Ostatnie 3 lata Roman spędził w serii Freka. Tam najpierw był 18 w klasyfikacji generalnej, później 21, a w ostatnim sezonie był 14. Tylko tu ważna informacja, jeśli chodzi o ten sezon 2024. Dużo wyścigów mu przepadło z powodu absencji, miał wypadek i nie mógł jeździć z powodów po prostu zdrowotnych. Trzymamy kciuki i będziemy trzymać kciuki za Romana, także za jego lekcję języka polskiego, bo 3 lata temu w wywiadzie dla TVP Sport Roman mówił: chodzę na lekcję. No więc fajnie byłoby usłyszeć też od Romana jakiś wywiad w przyszłym sezonie w języku polskim. No, liczę na to, że te starania cały czas są, trwają i rzeczywiście będziemy mogli po prostu po polsku z Romanem porozmawiać. Nawet niech zacznie od posta na Instagramie, też byłoby super. No, zapytacie pewnie, co z innymi Polakami. No właśnie, co z Tymkiem, co z Kacprem, co z Piotrkiem. Na razie nie ma niestety żadnych dobrych informacji. Panowie walczą o budżet. Miejsc niestety pozostało dla nich coraz mniej. No, ale wiadomo, jeśli ten budżet jakiś by się nagle znalazł, taki wystarczający, żeby sobie miejsce załatwić, no to też nie jest tak, że żadnego absolutnie miejsca już nie ma. Więc no, cały czas musimy ich wspierać, trzymać kciuki i liczyć na to, że Uda im się po prostu to miejsce wywalczyć, no ale wiemy, jak trudna to jest kwestia. No dobrze, słuchajcie, tyle o Polakach, a teraz przechodzę do Brazylijczyka, też 20-letniego, bo to właśnie 20-letni Brazylijczyk będzie w przyszłym sezonie reprezentować barwy Saubera w Formule 1. No i to będzie niesamowity wyścig o Grand Prix Brazylii, czy też Grand Prix São Paulo w przyszłym roku. Od 2017 roku nie mieli etatowego kierowcy w F1, w końcu się doczekali i to nie byle jakiego. Gabriel Bortoleto to jest kolejny junior, który dołącza do Formuły 1. O tych juniorach sobie dzisiaj jeszcze trochę pomówimy. No to tak, kilka podstawowych informacji. Urodził się w São Paulo, jest podopiecznym agencji kierowców Fernando Alonso, który sam, w sensie sam Fernando, mówił o Bortoleto, że to niesamowity talent, kwestią czasu jest, aż znajdzie się w Formule 1. Max Verstappen także o Bortoleto mówił, gdybym to ja był szefem Saubera, już bym podpisał z nim umowę. Wykorzystałbym wtedy rok 2025 jako przygotowanie do sezonu 2026. Bortoleto uchodzi za kierowcę, który bardzo lubi ciężko pracować, bardzo lubi jeździć na symulatorze, a to nie zawsze jest takie normalne u juniorów. I co ciekawe, przeczytałem to w artykule Auto Motor und Sport, Bortoleto mówi, że nie jest wielkim fanem szybkich drogowych samochodów. Wiele wskazuje na to, że będzie jednym z głównych ambasadorów Audi od roku 2026, więc warto byłoby <laughs> pewnie pod kątem marketingowym jednak zmienić zdanie na temat szybkich drogowych samochodów, no bo grupa Volkswagena, a do tej grupy przecież Audi należy, w Brazylii jest bardzo mocna, bardzo prężnie działa, ma tam swoje fabryki, więc będzie to też naprawdę świetny ambasador dla tego właśnie koncernu. No dobrze, jeśli chodzi o wyniki Gabriele w ostatnich latach, no to były one imponujące, bo no musiał oczywiście z Brazylii najpierw przeprowadzić się do Europy w wieku 12 lat. Z całą rodziną to zrobił. W kartingu było dobrze, później był taki lekki przestój, jeśli chodzi o jakieś takie fantastyczne wyniki, ale przyszły sezony 2023 i 2024. Formuła 3 najpierw wchodzi jako debiutant, wygrywa Formułę 3. Teraz jeździ w Formule 2, jeszcze ma przed sobą sezon do dokończenia i też w tej Formule 2 jako debiutant prowadzi. No i jeśli uda mu się rok po roku jako debiutantowi wygrać tę serię, no to dołączy do takich nazwisk jak Leclerc, Russell czy Piastri, którzy w ostatnich latach też takiej sztuki dokonywali. Jest to kierowca bardzo regularny, on nie ma super spektakularnych wyników, znaczy ma, no bo ostatecznie zgarnia tytuły, ale jeśli chodzi o poszczególne wyścigi, on po prostu bardzo skutecznie te punkty zbiera, a to w seriach juniorskich jest bardzo, bardzo ważne i tutaj wpływ Fernando Alonso myślę, że też mógł być kluczowy w tym odpowiednim poprowadzeniu go przez to, jak sobie zapewnić dobry byt po prostu w tych kategoriach juniorskich.
McLaren też wziął go do swojej akademii, no i na szczęście dla Bortoleto nie stanęli na drodze do tego kontraktu z Sauberem. Z końcem tego roku, już po zakończeniu jego kampanii w Formule 2, rozstaną się z Brazylijczykiem. Pytanie, czy nie będą tego żałować, no bo co jeśli Piastri czy Norris na sezon 2026 skuszą się na być może, nie wiem, jakąś ofertę z Red Bulla. Bortoleto by sobie był w McLarenie, czekał na to miejsce, no a tak by musieli troszkę kombinować. Ale myślę, że sobie z tym poradzą, a na pewno też są szczęśliwi, że gość z ich stajni jakieś miejsce w Formule 1 sobie znalazł i to miejsce, które będzie dla niego na razie takim całkiem, powiedzmy, bezpiecznym i spokojnym miejscem, no bo celem dla Bortoleto tak naprawdę jest sezon 2026. Ten rok przyszły będzie rokiem przejściowym, nie tylko dla Bortoleto, ale dla całego Saubera. To jest teraz tak naprawdę część wielkiej korporacji, tam wszyscy są nastawieni na start w tych nowych regulacjach w 26, no a przyszły rok to będzie taki trochę na przeczekanie, trochę jak ten miniony, no tyle, że będą mieli nadzieję, że chociaż trochę będą w stanie te samochody poprawić, no bo w tym momencie jest po prostu z ich samochodami fatalnie. Ale dla Bortoleto to jest idealna okazja, żeby bez wielkich oczekiwań, bez wielkiej presji spokojnie się do całego tego świata Formuły 1 przyzwyczaić i te największe rakiety ewentualnie odpalić dopiero w sezonie 2026, a kto wie, może czymś fantastycznym będzie nas zaskakiwał już w przyszłym roku. Mamy przykłady Colapinto, mamy przykłady Lawsona, kierowców, którzy wchodzili i od razu robili naprawdę dobrą robotę. Co warto podkreślić, Bortoleto miał na drodze swojej do Formuły 1, no może nie problemy finansowe, ale nie był tak dobrze sytuowanym kierowcą jak niektórzy. Na to zwraca uwagę Fernando Alonso, który mówił, że on tak naprawdę był jednym z niewielu prawdziwych debiutantów w tym sezonie Formuły 2, bo nie przejechał wielu kilometrów testowych, tak jak to zrobiło wielu innych zawodników. Nawet Fernando stwierdził, że prawdopodobnie jest jedynym takim prawdziwym debiutantem w tych mistrzostwach. No, oczywiście jakby wiadomo, że jest z bardzo bogatej rodziny i musiał mieć duże zaplecze, no bo bez tego nie przeprowadzasz się do Europy i nie jeździsz w wielu seriach wcześniej, no ale wiemy, jak wygląda testowanie w seriach juniorskich, na jak wiele niektórzy zawodnicy mogą sobie poradzić, jak bardzo to im pomaga. Choć znowu, no, Bortoleto jest kolejnym po Colapinto przykładem zawodnika, który wcale nie jeździ nie wiadomo ilu kilometrów, a i tak jest w stanie zaimponować ekipom Formuły 1, bo Colapinto no to przecież prawie już swoją karierę musiał kończyć z powodu braku budżetu. I jeszcze taki wątek poboczny, bo widziałem, że czasami zdarzają się błędy, jeśli chodzi o wymowę jego imienia i nazwiska. To po pierwsze, to jest Gabriel, nie Gabriele, a po drugie po prostu Bortoleto, nie Bortoletto, bo też takie gdzieś taką wymowę słyszałem. Gabriel Bortoleto dołącza do Nico Hulkenberga w przyszłym sezonie, więc też ciekawy miks tego Doświadczenia i nieopierzonego młodego kierowcy, jak to czasami lubimy przeczytać w jakichś tytułach w mediach. No, będzie to ciekawa mieszanka na pewno. Dla Nico też rok w zasadzie przejściowy. Tam wszyscy czekają na 2026. No i pytanie, czy to jest dobra decyzja? Moim zdaniem tak, to jest dobra decyzja. Jakkolwiek ja nie broniłem czasami Valtteriego Bottasa i uważam, że trochę mu się dostawało rykoszetem za to, jak zły jest zespół, a gdy na początku zeszłego roku jeszcze wtedy Alfa Romeo całkiem przyzwoicie sobie radziła, to Valtteri, zerknijcie sobie wyniki, naprawdę dowoził świetne pozycje. Myślę, że nie jest tak zły, jak niektórzy myślą, no ale też nie ma co ukrywać. No znowu, przy całej mojej wielkiej sympatii do Valtteriego, myślę, że trzeba na tych młodych po prostu stawiać. Nie możemy w Formule 1 mieć kierowców przez 20 lat tych powiedzmy ze średniego poziomu. Okej, tych najlepszych trzymajmy przez lat wiele, ale jeśli chodzi o Valtteriego Bottasa, nie wiem, Kevina Magnussena i tak dalej, no to nie upieram się, żeby oni byli przez wiele lat w F1, więc no, moim zdaniem to jest lepszy wybór w kontekście miejsca w Audi. Kierowca głodny, kierowca zmotywowany, kierowca, który bardzo mocno może się jeszcze rozwinąć. Widać, że potrafi się ścigać po tym, co robi w seriach juniorskich. Widać, że ma mocną głowę, no bo też te wyniki potrafi dowozić. Lubi ponoć ciężką pracę, więc wygląda na to, że Audi zdecydowało się na naprawdę świetnego zawodnika. A sam Valtteri, no, wygląda na to, że po prostu już będzie się ostatecznie żegnał z Formułą 1. 10 zwycięstw odniósł przez te wszystkie lata, grubo ponad 200 wyścigów przejechał. Czy będzie mi go jakoś szczególnie brakowało? Znaczy wiadomo, oczywiście jeszcze ma jakąś szansę na powrót, może jakiś zaskakujący, ale niewiele na to wskazuje. Na pewno bardzo zaimponowało mi w Bottasie to, że w pewnym momencie przyznał, że na początku swojej przygody w Mercedesie, gdy jeździł obok Lewisa Hamiltona, był przekonany, że jest w stanie jeździć na takim poziomie właśnie jak Brytyjczyk. I bardzo go to zjadało, zżerało, bo no wiemy, że na takim poziomie nie jeździł. No i później mówi, że był taki przełomowy moment, w którym on zrozumiał, że gdy Lewis ma dobry dzień, gdy nie popełnia błędów, a wiele takich dni w tamtych czasach miał Hamilton, to Bottas przyznał, ja po prostu nie jestem w stanie go w taki dzień wyprzedzić. Koniec, kropka. Ja po prostu w takich sytuacjach jestem wolniejszy, Lewis w takich sytuacjach jest lepszym kierowcą, więc dla mnie to takie dojrzałe, normalne, fajne, życiowe podejście. No, czasami tak po prostu jest, że ktoś od kogoś jest lepszy i to mi się podobało w Bottasie, że był to w stanie tak otwarcie przyznać. Też mówił, że wiele jakichś problemów mentalnych u niego to powodowało, ta za wszelką cenę próba, te próby za wszelką cenę dorównania Hamiltonowi, no ale później już pewne rzeczy sobie wytłumaczył. Co dalej z Bottasem? Mówi się o tym, że może zostać rezerwowym w ekipie Mercedesa. No taka fajna fuszka na emeryturę. Może odpukać, będzie czasami szansa za jakiegoś zawodnika wskoczyć, bo w ostatnich latach trochę tych sytuacji było. Na pewno Valtteri dalej będzie dużo jeździł na rowerach i kto wie, czy nie trafi do serii IndyCar. Tam jakieś miejsce dla niego by się znalazło, a sam Valtteri mówił, że jest zainteresowany jeżdżeniem w Stanach Zjednoczonych. A ja Wam teraz jeszcze chciałem przypomnieć o jednym zawodniku, no bo mówimy o Bottasie, no a pamiętacie jeszcze o takim kierowcy jak Guan Yu Zhou? On cały czas jeździ w Formule 1, jeździ zazwyczaj z tyłu, więc wydaje mi się, że trochę o nim wszyscy zdążyli zapomnieć. Dostaje regularne bęcki od Valtteriego Bottasa. No i też trzeba powiedzieć, że to jest kierowca, który wszystko wskazuje na to, definitywnie z Formułą 1 się pożegna, nie znajdzie sobie miejsca na przyszły sezon na pewno. No pytanie oczywiście, czy ktoś kiedyś na jakimś etapie nie będzie miał jakiegoś szalonego pomysłu, żeby go zatrudnić ze względu na paszport, ale wątpię. No nie ma co ukrywać, po prostu nie obronił się wynikami. Jasne, Sauber mu nie pomagał, ale no Valtteri lał go jak chciał, więc wydaje mi się, że to już jest definitywny koniec. No ale też nie ma co ukrywać, czy ktoś choćby z Was będzie za nim jakoś mocno tęsknił. Podejrzewam, że jednak nie. No i tym samym, jeśli chodzi o układankę miejsc w przyszłym sezonie, zostaje nam tak naprawdę jedno wolne miejsce w ekipie RB. No i znaczy RB, w ekipie VCARB, w rodzinie Red Bulla. Lawson, Isack Hadjar, może Ayumu Iwasa, może Franco Colapinto. Kilku kandydatów tam cały czas mają i coś czuję, że niedługo też się dowiemy, jakie będą tam rozstrzygnięcia w rodzinie Red Bulla. No a swoją drogą, jeśli chodzi o rodzinę Formuły 1, no to w przyszłym roku zobaczcie, ilu my będziemy mieli nowych, młodych albo takich nie do końca nowych kierowców, nie do końca debiutantów, z prawdziwych debiutantów. Bortoleto, Antonelli, Jack Doohan w Alpine, też wydaje mi się, że niektórzy zdążyli już zapomnieć, że on wchodzi do F1. Będzie Bearman w Haasie, no to już taki półdebiutant, bo trochę zdążył pojeździć. Będzie Lawson, no też mocno półdebiutant, no i walczy cały czas o wejście do Formuły 1, o pozostanie, przepraszam, w Formule 1 Franco Colapinto, więc naprawdę mocne nam się przetasowanie szykuje, jeśli chodzi o stawkę. No i to jest piękne, zmienia nam się formuła, bardzo mi się to podoba. Odchodzi Magnussen, odchodzi Ricciardo, Bottas, Zhou, Sargeant, chyba o nikim nie zapomniałem. No i nie ma co ukrywać, jeśli chodzi o poziom sportowy, to na pewno nie będziemy za nimi tęsknić. Jeśli chodzi o jakieś akcje Bottasa czy Ricciardo, takie pozasportowe, to tak, ja będę za tym może trochę tęsknił, choć pewnie też szybko zapomnę, no ale w kwestiach sportowych tutaj chyba nie ma wątpliwości. No i na koniec jeszcze temacik taki troszkę ciekawostkowy, trochę michałkowy. The Times, opierając się na swoich wiarygodnych ponoć źródłach, opisał, ile zarabiają w Red Bullu najważniejsze postacie. I tak, Christian Horner w roku 2023 miał otrzymać 11% podwyżkę i zarobił przez cały rok, nie mówimy o zarobkach miesięcznych, 8 milionów 920 tysięcy funtów, czyli jakieś 46 milionów złotych z górką.
11% podwyżki? Spoko, ale uśmiechnąć na myśl o podwyżce to może dopiero Helmut Marko, bo jemu, słuchajcie, pensja wzrosła dwukrotnie w zeszłym roku do 7 milionów funtów, czyli zarobił jakieś 36 milionów złotych. Mniejszą pensję ma mieć od obu panów Toto Wolff, 6 milionów funtów, ale on ma jeszcze udziały w ekipie i w związku z tymi udziałami otrzymał w poprzednim roku 25 milionów funtów w dywidendach, więc no troszkę nakrył czapką kolegów z Red Bulla, choć no, koniec końców i tak na to wszystko przychodzi Lawrence Stroll, pyta się kolegów, ile wy tam zarabiacie? A, dajcie spokój, nie będziemy o drobniakach gadać. Myślę, że tak ta rozmowa mogłaby wyglądać. No i ciekawe jest porównanie tego, jak te zarobki wyglądają w odniesieniu do zarobków kierowców. Według wyliczeń Forbesa tak naprawdę 7, może 8 zawodników zarabia lepiej od Christiana Hornera i to są ci kierowcy czołowi, a reszta stawki, tylko mówimy o zarobkach bez bonusów jakichś reklamowych, umów marketingowych i tak dalej, ale jeśli chodzi o podstawową pensję, bo tu w przypadku Hornera też mówimy o pensji podstawowej, no to zdecydowana większość zawodników zarabia po prostu mniej. No, ale patrząc na to, jakie osiągnięcia w ostatnich latach ma Red Bull, to myślę, że jest to pensja całkowicie zasłużona. I to tyle na dzisiaj. Myślę, że w przyszłym tygodniu, o ile nic niespodziewanego się nie wydarzy, to nagram dla Was jeden odcinek, pewnie w okolicach wtorku, środy albo czwartku się pojawi. No a po kolejnym jeszcze tygodniu będziemy już zaczynali przygotowania do Grand Prix w Vegas, więc wtedy normalnie już 2 odcinki w tygodniu wiadą. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć, cześć.